Dzień dobry Państwu, Jan Fijor, Kryzys 2020. Dziś nasz kanał wyszedł z pudła i opowiem Państwu swoje refleksje z tego tygodnia.
O tym, co widać i czego nie widać. Zaprasza Jan Fijor.
Zanim co, to chciałbym Państwa prosić, żebyście klikali w tamte tego kciuka, albo tak, albo tak, znaczy tak, ale jak Wam się nie podoba, to też, ale żebyście klikali, no i subskrybowali nasz kanał. Jesteśmy kanałem prawdy w Waszym domu. Niewiele kanałów informuje o sprawach, o których my informujemy i to prawdziwie. Proszę Państwa, króciutko ogłoszenia parafialne. Książki dla przedsiębiorczych dzieci, Akademia Młodych Milionerów i Biznes dla Nastolatków są dostępne w naszym sklepie. Zaraz podam adres. To jest fundament edukacji domowej naszych dzieci i wnuków. Jeżeli nawet nie poddawane są edukacji pozaszkolnej, to przynajmniej zetkną się z taką literaturą, której w normalnym świecie, że tak powiem, mainstreamowym nie ma. I jeszcze jedno ogłoszenie. Za 2 tygodnie ukaże się Wielka Konfiskata. To jest taka mała książeczka, ale bardzo cenna, o tym, jak to się stanie, że my nie będziemy mieli nic i będziemy szczęśliwi. Że oczywiście może się stać, więc dlatego chcę, żebyście Państwo wiedzieli, jak to zostało zaprojektowane. No ale mam nadzieję, że się nie stanie. Też dobrze wiedzieć. Zapisy na egzemplarz premierowy już trwają w przedpłacie. Książka kosztować będzie 30 zł, a normalnie ponad 40 zł. Także macie Państwo kilkanaście procent, kilkadziesiąt procent taniej, kupując na sklep.menger.pl przed końcem lutego. Do końca lutego jest taka zniżka. Proszę Państwa, inflacja i upadek pieniądza poprzedzają wszystkie wielkie wojny. Ostatnie wielkie też. To złoto jest ratunkiem w czasach kryzysu i wojny. Złoto nas może uchronić od strat, jakie wynikają z inflacji czy z wojen. I dlatego namawiam Państwa, żebyście skorzystali z usług naszego sponsora, Mennicy Mazowia. Mają nowe zapasy, nowe egzemplarze monet, starych monet, znaczy starych modeli monet, ta piątka, o której zawsze mówimy. Cena jest wciąż przystępna, dolar jest na niskich poziomach, cena też się ostatnio, cena złota zjechała w dół, jest okazja, żeby kupić. Dzwońcie do nich, numer 22 602 22 48. Mennica Mazowia przez V, mennicamazowia.pl, mennicamazowia przez V.pl. No, to jest Ten adres. Proszę Państwa, no więc pierwszy paragraf. Z szacunku dla nauki. Opowiem Państwu o tym, jak ja widzę to nasze zawieszenie kanału, karę, jaką żeśmy ponieśli 7 dni bez nie tylko monetyzacji, ale bez tego kanału, bez tego filmu, który żeśmy nagrali. 6. odcinka z panem Jackiem ścieżki ku samouleczeniu. Proszę Państwa, Rosemary Kennedy, siostra Josepha Kennedy'ego, magnata finansowego, ciotka zamordowanych Johna Kennedy'ego oraz Roberta F. Kennedy'ego, Johna F. Kennedy'ego oraz Roberta F. Kennedy'ego, urodziła się 13 września 1918 roku i żyła aż do 7 stycznia 2005 roku. Przeżyła wiele, wiele lat. Rosemary urodziła się z pewną niepełnosprawnością intelektualną. Była takim trochę dzieckiem, może taki głęboki autyzm, może depresja, co stanowiło wyzwanie dla jej rodziny w okresie, gdy nie była dostępna żadna skuteczna terapia. Jeszcze. W późniejszym czasie podjęto próbę leczenia jej zachowania za pomocą lobotomii. Lobotomia była modną podówczas terapią psychiatryczną, zaraz powiem, na czym polegała. Operację przeprowadzono 23 listopada 1941 roku, gdy Rosemary miała 23 lata. Czyli 41 rok to jest 83 lata temu. Nawet niecałe, bo to listopad, 82 lata temu. Od tego czasu przez lat 59, 64, aż do śmierci była ciężko z tego powodu poszkodowana. Była chodzącym trupem. To zawdzięczała lobotomii. Ponieważ nie miałem prawa, nie potrafiłem się znaleźć kogoś z tych zarządzających YouTube'em, żeby porozmawiać, postanowiłem porozmawiać z ChatGPT, z sztuczną inteligencją, żeby mi wytłumaczyła, na czym polegał nasz grzech. I to, co na temat lobotomii przeczytałem w ChatGPT, czyli w sztucznej inteligencji. Lobotomia, zwana również leukotomią, to nie jest taka stara historia, to jest 80 lat temu. Ona była, Rosemary była operowana w 1941 roku, ale to jeszcze kilka lat po wojnie tę lobotomię praktykowano. Także to może nawet mniej niż 80 lat temu się działo.
A więc lobotomia, zwana również leukotomią, to procedura neurochirurgiczna polegająca na trepanacji mózgu, a następnie przecięciu lub drażnieniu połączeń między płatami przednimi mózgu a resztą mózgu. Celem lobotomii było zmniejszenie objawów chorób psychicznych, takich jak schizofrenia czy depresja, poprzez zmniejszenie aktywności mózgu. Dźgano, prawda, czymś tam ten mózg, żeby był mniej aktywny. Tak leczono. Jednak ta procedura często prowadziła do poważnych i trwałych zaburzeń funkcji poznawczych i osobowościowych u pacjentów. I to się stało z Rosemary Kennedy. Jej brat, zamożny magnat finansowy, jeden z najbogatszych ludzi tamtych czasów, robił wszystko, stawał na głowie i to, co wymyślił najlepszego dla niej, to była lobotomia. Ja się pytam sztucznej inteligencji, czy lobotomia jest teraz legalna? Nie, jest zakazana, surowo zakazana, odpowiada ChatGPT. Jaki jest powód tego, że niektóre... Teraz jakby zmieniam wątek. Jaki jest powód tego, że niektóre portale społecznościowe, YouTube czy Facebook, tak chętnie cenzurują treści, które krytykują współczesną medycynę czy współczesną służbę zdrowia? ChatGPT odpowiada. To nie jest cenzura, informuje, tylko ochrona. To jest ochrona bezpieczeństwa publicznego, prawa i regulacji użytkowników, ochrona użytkowników przed treściami, które naruszają zasady i w związku z tym mogą być usuwane zgodnie z polityką platformy. Tak to było. Proszę Państwa, jednakże moderacja treści na platformach społecznościowych, tutaj dopisuje sztuczna inteligencja, może być również kontrowersyjna, ponieważ może prowadzić do oskarżeń o cenzurę wolności słowa. Dlatego ważne jest, aby platformy społecznościowe wypracowały wyważone podejście do moderacji. Okej, zgadzam się z tym. Teraz ja. Gdyby zatem te portale istniały 100 lat temu, najprawdopodobniej uniemożliwiłyby krytykę lobotomii i procedura ta mogłaby przetrwać nawet aż do dzisiaj, zabijając, kto wie, czy nie miliony ludzi. ChatGPT. Możliwe. Jednak trudno jest dokładnie przewidzieć, jakie byłyby konsekwencje, ponieważ kontekst historyczny, technologiczny i społeczny różni się od tego, który mamy dzisiaj. To ja piszę, to ja mówię, albo piszę. Dzisiaj zabrania się krytyki medyków, ogólnie medyków, służby zdrowia, za to, że zamiast leczyć przyczyny chorób, oni leczą ich skutki. Każdy widzi, że rak nie powstaje z braku chemioterapii czy jakichś lekarstw antyrakowych, a na prostatę nie choruje się z braku lekarstwa Omnic Okaz. W obu tych przypadkach musi istnieć jakaś wewnętrzna przyczyna. Musi być przyczyna tych chorób i to ją trzeba zwalczać. O tym się mało mówi w świecie medycznym, ponieważ tak się przyjęło, że No nie chcę już dalej, bo może znowu wyłączą. Dobrze, poruszenie tego tematu przez nas na YouTubie skończyło się blokadą filmu i grożą nam też zamknięciem kanału. Na razie jeszcze to było pierwsze przewinienie. Na poważne jeszcze mamy dwa. Znaczy trzecie to już będzie po kanale. Więc chat GPT na tę moją uwagę tak pisze. Kwestie te mogą być kontrowersyjne i wzbudzać emocje. Dlatego kluczowym jest promowanie rzetelnych, naukowo udowodnionych informacji na temat zdrowia i medycyny, a także prowadzenie otwartych, uczciwych debat na temat kontrowersyjnych zagadnień. Zgadzam się z tym w całości, więcej nawet niż oni i powiem tak, że robimy wszystko, ja robię wszystko, żeby Państwo dostawali z tego kanału, otrzymywali wiadomości wiarygodne, sprawdzone, żebym ja się nie skompromitował. W związku z tym dbam o to, żeby były rzetelne i na pewno naukowe. I teraz odpowiadam. Lobotomia była rzetelną metodą naukową. 80 lat temu, może nawet mniej niż 80. Ci, którzy ją krytykowali, tracili prawo wykonywania zawodu lekarza. I to się działo zaledwie 80 lat temu. Pan Niesiołowski ma 80 lat. Poseł Niesiołowski. Proszę Państwa, chat GPT odpowiada. Rzeczywiście historia medycyny pełna jest przykładów kontrowersyjnych metod leczenia, które kiedyś były uznawane za naukowe i skuteczne, ale później zostały odrzucone lub potępione przez społeczność medyczną i społeczeństwo. Lobotomia była jedną z takich metod. Jednakże w miarę postępu i tak dalej, wiele kontrowersyjnych praktyk zostało odrzuconych. Zgadzam się, dobrze, ale uważam, że, piszę do niej, krytyka, dyskusja, zgłaszanie wątpliwości są nieodłączną częścią postępu medycznego i naukowego. To właśnie one prowadzą do odrzucenia tego, co szkodliwe. My byśmy tego chcieli, odrzucić to, co szkodliwe. I zastanawialiśmy się, czy to, co się dzieje, leczenie skutków zamiast przyczyn, nie jest szkodliwe. Chat GPT odpowiada, powtarza, ważne jest, aby takie dyskusje były rzetelne, oparte na dowodach. Nic ująć, nic dodać. Ale bez krytyki status quo nie ma postępu. Mądry człowiek nauki, naukowiec, prawdziwy naukowiec, nie uczony nawet bym powiedział, zajmuje się wyłącznie szukaniem sposobu obalenia istniejących paradygmatów i teorii. Naukowiec to nie jest taki, który się uczy tego, co obowiązuje, tylko on chce obalić to, co obowiązuje. Nam też zależy na rzetelności, bo z niej tracimy wiarygodność, to, co Państwu powiedziałem. My też szukamy prawdy i uważamy, że to nie my jesteśmy nierzetelni. Kto jest nierzetelny? Nie wiem. Sami Państwo odpowiedzcie. Chat GPT. W kontekście krytyki medycznej nierzetelność może wystąpić, gdy osoba lub instytucja nie stosuje się do zasad naukowych, to rzekomo to jest do mnie, znowu.
Ignoruje dostępne dowody naukowe, promuje niepotwierdzone teorie lub działa w sposób uprzedzony i lub stronniczy. Zdarza się, proszę Państwa, często, że mając dowody po swojej stronie, mając rzetelne opracowania, powołując się na nie, też nie można wszystkiego powiedzieć. To nie jest fair. Ja mówię, jakby teraz już, chyba to już ostatnie, już się nie komunikuje. To wyjaśniliśmy sobie z sztuczną inteligencją wszystko. A teraz ja uważam, mam takie spostrzeżenie. W czasach rządów komunistycznych, mimo iż nie wolno było krytykować naukowości socjalizmu, został on w końcu potępiony i odrzucony. Mimo że była cenzura, mimo że były bardzo ostre restrykcje wobec tych, którzy powątpiewali w naukowość socjalizmu, z pracy wyrzucali. Został on w końcu potępiony i odrzucony. Odtąd cenzura stała się zbyteczna. Dzisiaj rządy znowu chcą być nieomylne. Służba zdrowia chce być nieomylna. Banki też, media też, a nawet nauka chce być nieomylna. Chociaż nauka jest zawsze omylna w tym sensie, że jej rozwój polega na obalaniu tego, co do tej pory było błędne i wynajdowaniu, odkrywaniu nowych rozwiązań, nowych paradygmatów. I znowu nie wolno ich krytykować. Znowu zaczyna się zakaz krytykowania. Dlatego wraca PRL, a wraz z nim przekonanie, że kapitalista jest zły, że państwo i podatki to są dobre, że to kapitaliści tworzą monopole i wyzyskują robotników czy pracowników. Na szczęście umiłowane państwo nas broni i utrzymuje. To też się przyjęło. Mięso jest rzekomo szkodliwe, węglowodany cacy, dodatkowo koniecznie trzeba zakazać paliw kopalnych i dwutlenku węgla, promować płacę minimalną, która jest absurdem, dochód uniwersalny bez pracy, tylko czekać, aż pod nieobecność krytyki wróci lobotomia. Dzisiaj bez istnienia formalnej cenzury, proszę Państwa, gros społeczeństwa myśli tak, bo formalnie nie ma cenzury. Gros społeczeństwa myśli tak, jak życzyła sobie tego władza i propaganda w PRL-u. Dzisiaj ludzie, większość, ja powiedział 90% ludzi, myśli tak, jak chciał cenzor, czy jak chciał szef biura prasy Komitetu Centralnego, żeby myśleli i wierzyli w to, żeby wierzyli w to obywatele. Wystarczyło zadbać, ja mówię w tym okresie po 1989 roku, wystarczyło zadbać o słuszne treści, zdefiniować, które są słuszne treści, odpowiednio nagradzać ich nadawców, przepraszam, a naśladowców też, z TVP, BBC, CNN, MSNBC, Wystarczy hołubić świat nauki, bronić instytucji, które są za duże na to, żeby mogły upaść, a nawet mediów społecznościowych, by 90% widzów uwierzyło w każdą przedstawianą przez nie brednię i to bez jakiejkolwiek weryfikacji. Do czego to prowadzi? Proszę Państwa, prowadzi to do lobotomii na mózgu społeczeństwa. Socjalizm jest taką lobotomią. U władzy są ludzie, którzy chcą ją promować, tę lobotomię na mózgu społeczeństwa. Tym, co może ten stan odwrócić, jest ponowne nasilenie cenzury. I w tym upatruję nadziei na zmianę i na zdrowy rozsądek. Uważam, bez żadnego sarkazmu, że im większa będzie teraz cenzura, tym szybciej zrozumiemy, jaki błąd popełniliśmy i wrócimy do szukania prawdy. No to tyle tylko na dzisiaj. Dziękuję. Proszę o subskrypcję, kliki na lajkach albo dyslajkach i do usłyszenia, zobaczenia wkrótce. Dziękuję.